Lewoskrętna witamina C nie istnieje i to jest naprawdę jedno z moich największych zaskoczeń tego roku. Kojarzycie tych szarlatanów od suplementów, którzy twierdzą, że wyleczą przeziębienie, raka i zły nastrój właśnie lewoskrętną witaminą C. I ja całe życie myślałem, że oni po prostu sprzedają ludziom inną wersję witaminy C, bo rzeczywiście w pewien sposób istnieje inna wersja. Witamina C to nazwa na kwas askorbinowy i on rzeczywiście może występować w dwóch różnych wersjach, L oraz D. Ale nie będziemy tutaj wchodzili w skomplikowaną od strony chemicznej dyskusję na temat enancjomerów. Wystarczy, że wiecie, że kwas askorbinowy może występować w dwóch wersjach. No i ja całe życie myślałem, że ta lewoskrętna witamina C to jest po prostu ta druga wersja kwasu askorbinowego, która niczym się nie różni w działaniu biologicznym od tej pierwszej, tylko ma bardziej chwytliwą nazwę, więc można ją sprzedawać drożej. Ale tak naprawdę jest jeszcze gorzej niż myślałem. Lewoskrętna witamina C po prostu nie istnieje. Ci znachorzy sprzedają najzwyklejszą witaminę C, dodają słowo lewoskrętna, dodają jedno zero do ceny i mają czysty biznes. Bo ta witamina C, która jest potrzebna naszemu organizmowi, to właśnie kwas L-askorbinowy. Istnieje też kwas D-askorbinowy, ale on nie ma takich właściwości biologicznych i nawet nie jest nazywany witaminą C. I ja serio uwielbiam odkrywać właśnie takie smaczki w tych wszystkich teoriach spiskowych i pseudomedycynie. Na przykład ostatnio dowiedziałem się, że w lekach homeopatycznych nie ma zwykle żadnych substancji czynnych. Możecie zerknąć na mój poprzedni film na ten temat i koniecznie zaobserwujcie profil Nauka Sprawdza.